Kolagen to, jak zaraz udowodnię, jeden z najważniejszych składników obecnych w naszym ciele. Nie ma wątpliwości co do tego, że jest on nam niezbędny. Jednak pozostaje pytanie, co zrobić, aby jego poziom w naszym organizmie był odpowiedni. I w tym odcinku udzielę Państwu na to odpowiedzi, w tym wyjaśnię, czy warto go suplementować, ponieważ w tym temacie krąży wiele sprzecznych informacji. Krótko najpierw wyjaśnię, czym dokładnie jest kolagen i do czego jest nam on potrzebny. Otóż kolagen to pewien rodzaj białka i ciekawostką jest to, że spośród wszystkich białek obecnych w naszym organizmie, to właśnie kolagen występuje w największych ilościach. Szacuje się, że stanowi on około 30% wszystkich białek w ciele człowieka. Jest on głównym składnikiem tkanki łącznej, co po prostu oznacza, że jest składnikiem, którego zadaniem jest łączenie ze sobą i spajanie różnych komórek budujących tkanki. Ważną informacją do zapamiętania, która przyda nam się w dalszej części filmu, jest to, że kolagen, jak każde inne białko, jest zbudowane z różnych aminokwasów. I cechą charakterystyczną kolagenu jest to, że składa się on głównie z aminokwasów takich jak prolina, glicyna i hydroksyprolina. Kolagen jest wszechobecny w naszym organizmie. Występuje on w skórze, ścięgnach, mięśniach i kościach, którym zapewnia odpowiednią elastyczność i wytrzymałość. Do tego z kolagenu zbudowane są również naczynia krwionośne, a nawet rogówki oka, którym również zapewnia on właściwą elastyczność. Kolagen przyspiesza gojenie się ran, wspomaga procesy regeneracyjne stawów i kości, poprawia kondycję skóry, ułatwia swobodny przepływ krwi w naczyniach krwionośnych, zaś jego niedobór sprzyja utracie jędrności skóry, pojawieniu się zmarszczek, zwiększonej łamliwości i wypadaniu włosów, zwiększonej kruchości kości i wzmożonej ich podatności na złamania, a także prowadzi do sztywności stawów i pojawienia się bólów okołostawowych oraz bólów mięśniowych. Warto też wiedzieć, że kolagen zapewnia właściwą integralność nabłonka jelitowego, zaś jego deficyt może prowadzić do niekorzystnej, zwiększonej przepuszczalności jelit, co z kolei może skutkować pojawieniem się dolegliwości żołądkowo-jelitowych, a nawet przewlekłego stanu zapalnego. Wobec tych informacji zapewne nikt z Państwa nie ma wątpliwości, że kolagen jest kluczowym białkiem dla utrzymania zdrowia całego organizmu. Dlatego warto zastanowić się, co zrobić, aby zadbać o jego odpowiedni poziom w naszym ciele. I teraz chciałbym przejść właśnie do omówienia tego zagadnienia. Przede wszystkim należy sobie uświadomić, że jedynym źródłem kolagenu w naszym organizmie jest tak naprawdę jego wewnątrzustrojowa produkcja. Mam tu na myśli to, że kolagen powstaje w naszym ciele w przebiegu różnych reakcji biochemicznych z wykorzystaniem różnych składników. Czyli jeśli nawet suplementujemy czysty kolagen, to to nie jest tak, że po spożyciu kolagen ten na przykład w postaci proszku nagle zacznie się wbudowywać w nasze kości, stawy czy skórę.
Gdy go spożyjemy w formie żelatyny lub gotowego preparatu, to w przewodzie pokarmowym ulega on najpierw strawieniu do mniejszych cząsteczek, czyli peptydów i aminokwasów. One z kolei muszą zostać wchłonięte do krwiobiegu, a dopiero następnie są wykorzystywane do produkcji kolagenu na nowo. Oznacza to, że jeśli nasza dieta nawet wyjątkowo obfituje w kolagen, czy to w postaci naturalnych produktów, czy suplementów diety, to w przypadku, gdy procesy produkcyjne są z jakiegoś powodu zaburzone, wówczas nic nam po tym. Dlatego w pierwszej kolejności powinniśmy zadbać o to, aby produkcja kolagenu przebiegała prawidłowo. Jednym z najważniejszych składników mających wpływ na powstawanie kolagenu jest oczywiście witamina C. Wynika to z tego, że wpływa ona na aktywność najważniejszych enzymów zaangażowanych w produkcję kolagenu. Mowa tu o enzymach takich jak hydroksylaza prolinowa i hydroksylaza lizynowa. To właśnie dzięki tym dwóm enzymom dochodzi do powstania prawidłowej struktury kolagenu. Poza tym witamina C bezpośrednio hamuje rozkład wspomnianego białka. Osobom zainteresowanym dopowiem, że witamina C pobudza produkcję przede wszystkim kolagenu typu pierwszego i typu trzeciego. To, o czym mówię, przekłada się na konkretne efekty kliniczne. Dla przykładu prace naukowe dowodzą, że wysokie spożycie witaminy C zmniejsza ryzyko osteoporozy aż o 33%. Choć oczywiście za tym efektem kryje się nie tylko zdolność witaminy C do pobudzania produkcji kolagenu, ale wiele innych jej dobroczynnych właściwości. Aby dostarczyć dużo witaminy C, powinniśmy regularnie sięgać po produkty takie jak porzeczki, maliny, truskawki, kiwi, cytrusy, papryka, brokuły, kalafior, brukselka, natka pietruszki oraz jarmuż. Wysokie ilości witaminy C zawiera również dzika róża, rokitnik i acerola. W utrzymaniu prawidłowego stanu tkanek łącznych za sprawą pobudzania produkcji kolagenu znaczenie ma również miedź. Ten pierwiastek odpowiada z kolei za aktywność enzymu o nazwie oksydaza lizylowa. Badacze wykazali, że enzym ten po prostu nie działa, gdy brakuje nam miedzi. Przeprowadzone badania z udziałem ludzi pokazały wprost, że dostarczanie wysokich ilości miedzi sprzyja zwiększonemu usieciowieniu włókien kolagenowych. Mówiąc prostszym językiem, dzięki miedzi nasz kolagen staje się mocniejszy i bardziej odporny na zniszczenie. Aby nie zabrakło nam miedzi, dobrze jest sięgać po podroby, nasiona sezamu, pestki słonecznika, nerkowce, orzechy laskowe, ziemniaki, bataty, a także gorzką czekoladę. Bardzo duże ilości miedzi znajdziemy też w produktach stosunkowo rzadko przez nas spożywanych, czyli w małżach, ostrygach i homarach. Na marginesie wspomnę, że jeśli moje filmy są dla Państwa wartościowe, to praktyczną wiedzą w pigułce dzielę się też w moim darmowym newsletterze o zdrowiu, czyli porannym dzienniku zdrowia.
Taka nazwa wynika z tego, że newsletter wysyłam od poniedziałku do piątku o 6 rano do porannej kawy lub herbaty na kilka minut czytania. Aby się na niego zapisać, zapraszam na www.drbartek.pl/dziennik. Aby produkcja kolagenu w naszym organizmie przebiegała prawidłowo, nie może nam zabraknąć również żelaza. Eksperci wskazują, że składnik ten wpływa na aktywność tych samych enzymów, których praca jest uzależniona od witaminy C. W najnowszej pracy z 2023 roku możemy przeczytać wprost, że niedobór żelaza jest jednym z czynników przyczyniających się do osłabienia naszych kości, co wynika m.in. właśnie z jego uczestnictwa w powstawaniu kolagenu. Źródłem żelaza w naszej diecie są przede wszystkim podroby i mięso czerwone, w tym chuda wołowina. Stosunkowo dużo żelaza zawierają też ryby, takie jak łosoś i sardynki, a także jajka i nasiona roślin strączkowych w postaci np. fasoli, soczewicy i ciecierzycy. Przy okazji jako ciekawostkę powiem, że na wzrost wchłaniania żelaza w przewodzie pokarmowym korzystny wpływ mają składniki, o których przed chwilą powiedziałem, czyli witamina C i miedź. To tylko pokazuje, jak ważne są zależności pomiędzy poszczególnymi składnikami pokarmowymi i że w kontekście powstawania kolagenu zadbanie o dostarczanie odpowiednich ilości witaminy C, miedzi i żelaza może przynieść bardzo dobry efekt. Do produkcji kolagenu potrzebujemy też cynk. Świadczą o tym m.in. objawy i skutki, jakie mogą pojawić się w wyniku niedoboru tego pierwiastka. Mam tu na myśli na przykład to, że włosy stają się bardziej łamliwe, zaś rany goją się wolniej. Poza tym badacze wskazują, że cynk wzmacnia nasze kości z uwagi właśnie na to, że jest on zaangażowany w produkcję kolagenu. W celu wysycenia ciała cynkiem powinniśmy regularnie spożywać produkty bogate w ten pierwiastek. A są to przede wszystkim produkty pochodzenia zwierzęcego, takie jak ryby, mięso drobiowe, podroby i chude mięso czerwone. Jak chodzi zaś o produkty roślinne, to najwięcej cynku znajdziemy w chlebie żytnim razowym, kaszy gryczanej, fasoli, pestkach dyni i słonecznika, migdałach, a także w kakao. Wśród mniej znanych składników pokarmowych, ale wcale nie mniej istotnych w kontekście produkcji kolagenu znajduje się również krzem. Zdaniem badaczy pierwiastek ten jest ważnym składnikiem odżywczym w gojeniu się ran, a także w tworzeniu kości właśnie za sprawą uczestniczenia w powstawaniu kolagenu. Najlepszym źródłem krzemu w naszej zwyczajowej diecie są pełnoziarniste produkty zbożowe, w tym głównie otręby i ciemne pieczywo, a także banany, daktyle, rodzynki i fasola. Stosunkowo dużo krzemu znajdziemy też w piwie bezalkoholowym. A jeśli zależy komuś z Państwa na dostarczeniu wyższych ilości krzemu, to warto zaopatrzyć się w wodę krzemową. Mam tu na myśli zwykłą wodę mineralną, która odznacza się podwyższoną zawartością krzemu.
Niestety takich wód na rynku jest stosunkowo niewiele. I jeszcze innym sposobem na dostarczenie krzemu jest regularne sporządzanie sobie odwaru ze skrzypu polnego. Aby go zrobić, należy zalać dwie łyżki ziela dwoma szklankami wody, doprowadzić do wrzenia i gotować całość przez 10 minut. Po tym czasie odwar przecedzamy do termosu i stosujemy w ilości pół szklanki 4 razy dziennie. Przy czym jeśli ktoś zdecyduje się na częste spożywanie odwaru ze skrzypu polnego, to dobrze jest zaopatrzyć się w witaminę B1, czyli tiaminę, ponieważ we wspomnianej roślinie znajduje się enzym, który ją rozkłada i po dłuższym okresie stosowania może doprowadzić do jej niedoboru. Wszystkie składniki, o których dotychczas powiedziałem, spełniają bardziej rolę funkcjonalną, czyli pobudzają one procesy związane z produkcją kolagenu w naszym organizmie. Jednak aby doszło do powstania kolagenu, to potrzebny jest do tego oczywiście materiał budulcowy, czyli aminokwasy, o których wspominałem na początku filmu. Mam tu na myśli głównie prolinę, glicynę i hydroksyprolinę. Przy czym jako ciekawostkę powiem, że wspomniane aminokwasy zaliczamy do tak zwanych aminokwasów endogennych, czyli które nasz organizm jest w stanie samodzielnie sobie wyprodukować. Choć oczywiście w ich przypadku może zdarzyć się tak, że produkcja ta będzie niewystarczająca, aby w pełni pokryć nasze zapotrzebowanie. Dlatego też dobrze jest włączyć do diety produkty, które obfitują we wspomniane aminokwasy. A są to ryby, mięso drobiowe, mięso czerwone, sery żółte, a także jajka. Spośród zaś produktów pochodzenia roślinnego wspomnianych aminokwasów znajdziemy najwięcej w migdałach, tofu i ogólnie w nasionach roślin strączkowych. Wysoce zasobna w prolinę i glicynę jest również żelatyna, o której chciałbym teraz powiedzieć kilka słów. Przyjęło się uważać, że żelatyna jest doskonałym produktem na nasze stawy i kości, właśnie dlatego, że zawiera wysokie ilości aminokwasów potrzebnych do wytworzenia kolagenu. I rzeczywiście jedno z przeprowadzonych badań udowodniło, że żelatyna może w istotny sposób zwiększyć produkcję kolagenu. Jednak aby uzyskać zadowalający efekt, najlepiej jest spełnić trzy warunki. Przede wszystkim należy sięgnąć po dość wysokiej ilości żelatyny. Mam tu na myśli 15 gramów, czyli dwie niepełne łyżki. Dodatkowo żelatynę najlepiej połączyć z witaminą C. Do tego szczególnie ważne jest to, aby po około jednej godzinie od spożycia żelatyny z witaminą C wprawić swoje ciało w ruch, czyli wykonać kilkuminutowy wysiłek fizyczny. A to dlatego, ponieważ wówczas usprawniamy przepływ krwi przez tkanki miękkie, dzięki czemu aminokwasy pochodzące z żelatyny skuteczniej dotrą do odpowiednich miejsc, aby wytworzyć kolagen. W celu połączenia żelatyny z witaminą C możemy sporządzić sobie napój żelatynowy. W tym celu należy rozpuścić dwie niepełne łyżki żelatyny w ciepłej wodzie, a następnie dodać nieco ponad jedną szklankę soku pomarańczowego. Po dokładnym wymieszaniu składników tak przygotowany napój spożywamy.
Innym rozwiązaniem jest połączenie jednej garści czarnych porzeczek z rozpuszczoną w wodzie żelatyną i zmiksowanie całości do uzyskania jednolitej konsystencji. I tak jak wspomniałem, po upływie około jednej godziny od spożycia naszej mikstury dobrze jest poświęcić kilka minut na aktywność fizyczną. Na podobnej zasadzie uważa się, że bulion, czyli wywar z kości i mięsa, jest bardzo dobrym sposobem na wzmocnienie kolagenu. Jednak w tym przypadku nie jest to takie oczywiste. Wynika to m.in. z tego, że nie ma badań, które bezpośrednio pokazałyby, jak spożycie bulionu wpływa na produkcję kolagenu. Dodatkowo należy wiedzieć, że na zawartość wspomnianych aminokwasów w bulionie wpływ ma wiele różnych czynników. Przede wszystkim mam tu na myśli czas gotowania bulionu. Aby bulion zawierał wysokie ilości aminokwasów potrzebnych do produkcji kolagenu, najlepiej jest gotować go na małym ogniu pod przykryciem przez kilkanaście godzin, a nawet dłużej. Aby mieli Państwo pewien punkt odniesienia, to w jednym z opracowań mamy informację, że zwykły wywar mięsny gotowany krótko przez kilka godzin zawiera w jednej standardowej porcji około 800 mg proliny i glicyny. Z kolei typowy wywar kostny gotowany przez kilkanaście godzin może zawierać nawet około 2700 mg tych składników. Dla porównania wspomniany przeze mnie napój żelatynowy zawiera ich około 5500 mg, czyli dwukrotnie więcej od wywaru kostnego i siedmiokrotnie więcej od wywaru mięsnego. Za inny punkt odniesienia można przyjąć mięso wołowe. 100 g mięsa wołowego, czyli jedna porcja, dostarcza około 2000 mg wspomnianych aminokwasów, czyli nieco mniej od porcji wywaru kostnego. W mojej ocenie wywar kostny nie jest aż tak doskonałym źródłem aminokwasów potrzebnych do produkcji kolagenu, jak to prezentują niektóre osoby. Niemniej zgadzam się co do tego, że jeśli chcemy zadbać o kolagen, to włączenie bulionu do diety, a szczególnie takiego gotowanego przez kilkanaście, a nawet kilkadziesiąt godzin, będzie poniekąd dobrym rozwiązaniem. Przy czym do sporządzenia wywaru najlepiej wykorzystać kość szpikową. Dodam też, że pomocny może okazać się dodatek octu jabłkowego w ilości około 3-4 łyżek na garnek bulionu, ponieważ w teorii ocet może zwiększyć wydobycie składników odżywczych obecnych w kościach. Teraz jeszcze dwa słowa o zasadności stosowania preparatów z kolagenem. Ten temat jeszcze do niedawna był dość kontrowersyjny z uwagi na to, że brakowało przekonujących dowodów naukowych, że przyjmowanie kolagenu rzeczywiście pomaga. Jednak w ostatnim czasie powstało kilka dobrej jakości prac, które potwierdzają, że suplementy z kolagenem wykazują pewną skuteczność działania. Dla przykładu w publikacji z 2023 roku będącej podsumowaniem 26 badań możemy przeczytać, że doustne przyjmowanie kolagenu poprawia nawodnienie i elastyczność skóry. Przy czym, aby osiągnąć zadowalający efekt, preparaty z kolagenem należy przyjmować minimum 8 tygodni, a najlepiej około 12 lub nawet dłużej. Jak chodzi zaś na przykład o stawy, to najnowsza literatura fachowa dowodzi, że stosowanie kolagenu może poprawić ich zdrowie. Mam tu na myśli przede wszystkim zmniejszenie sztywności stawów. Z kolei w przypadku bólu stawów i ich funkcjonowania wyniki badań wciąż dostarczają niejednoznacznych wniosków.
Dotarłem też do pojedynczych badań, które pokazują, że suplementacja peptydami kolagenowymi może również poprawić gęstość mineralną kości u kobiet po menopauzie. Jak zatem Państwo widzą, preparaty kolagenowe mogą w pewnym stopniu poprawić nasze zdrowie. Niemniej muszę przyznać, że zagłębiając się w opisy badań, część z nich była w jakimś stopniu finansowana przez producentów kolagenów. Oczywiście nie dowodzi to zaraz temu, że takie badania zostały przeprowadzone nierzetelnie, zaś ich wyniki zostały naciągnięte, to jednak w takim przypadku warto zachować pewien dystans. Jak chodzi o moją opinię o kolagenie, to uważam, że w pierwszej kolejności dobrze jest zadbać o to, aby nie zabrakło nam składników, które kontrolują cały proces jego produkcji w naszym ciele. Mam tu na myśli witaminę C, miedź, cynk, żelazo, a także krzem. Następnie powinniśmy dostarczyć aminokwasów, z których kolagen może zostać wytworzony. Tu z kolei przede wszystkim warto skupić się na spożywaniu mięsa drobiowego i chudego czerwonego, ryb, serów i jajek. A jeśli zależy nam na wyprodukowaniu jeszcze większych ilości kolagenu, wówczas można rozważyć częstsze sięganie po żelatynę i długo gotowane wywary kostne, które będą dodatkowym wsparciem. W całej tej hierarchii preparaty z kolagenem zostawiam na ostatnim miejscu. Uważam, że są pomocne, tak jak o tym wspomniałem, niemniej nie powinny być one podstawą i główną częścią całego procesu związanego z budowaniem i wzmacnianiem kolagenu w naszym ciele. Jeśli zaś chodzi o porównanie między kolagenem wołowym i wieprzowym a kolagenem rybim, to nie ma aż tak dużej różnicy. Wszystkie trzy rodzaje kolagenu cechują się podobnym składem aminokwasowym, choć muszę zaznaczyć, że literatura fachowa pokazuje, że kolagen rybi wchłania się lepiej niż na przykład kolagen wołowy z uwagi na jego niższą masę cząsteczkową i mały rozmiar cząsteczek. Liczę na to, że tym materiałem udało mi się nieco rozwiać wątpliwości dotyczące kolagenu. A jeśli interesują Państwa informacje, jak w inny sposób wzmocnić swoje stawy, to wystarczy kliknąć na miniaturę, która pojawiła się na ekranie. Wówczas przeniosą się Państwo do nowego programu. A na dziś z mojej strony to wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.